Na życie, że się odradzasz, jak umrzesz.
No to odradzamy, no oczywiście, bo to byłoby za proste dla niej.
Ne. Ile? Trzy życia? Ja bym dał trzy życia.
Ale to trzy życia jest na całą drużynę, nie? Ktoś no to będzie na to samo.
Wiem, ale na trzy bebochy.
Dałbym, dałbym, dałbym cztery.
Dobra.
Dałbym pięć, bo jak Artur będzie to...
Wow, ale hojny budynek.
Że, że było tak samo jakbyśmy, jakbyście byli w cztery osoby.
Tam to zacznę, no ja się patrzę w lewy górny róg i zobaczę killera.
Na ciebie w trzy osoby będą uciekać. Daj sześć, będzie śmiesznie.
Nie. Dobra, możesz zacząć, ja czekam.
Nie wiem czy to...
Ja patrzę ten górny.
A, dajmy na razie to cztery i potem będziemy się bawili. Mm, Dobra, trzy, cztery.
Teraz mi się nie pokazały. Ale wcześniej się pokazały.
Ej, mi, mi, mi się tak szybko wodowało, że mi się nie pokazało.
No też. Ale to się chwilowo pokazuje, no jak się trafi.
Aj, no ja nie jestem.
Ja też nie jestem.
Co?
Aż się Petrax Oshi, a Bleifox Joint.
Dobra. Jest git, działa.
Jesteście?
Tak?
O!
Yo, I was popping boo.
Nie, kurna.
Jestem gruba. O, klucz. Ej.
O Jezu, wiecie, ja już chyba wiem, który to jest. To może być Phantom.
A Krzyś, ty wziąłeś
A po co niby to
Let's
już?
stwierdzasz, lol?
go.
Ja już jest tym, tym, tym cikiem, tym z okularami?
Tak.
Oh god, kim ja jestem, ja nie wiem.
To jest księdzem.
Oh my god.
Ej, spójrz w dół, masz Biblię.
Oh my sugar, I got a boo. I got myself a boo. Okej.
Ej, chwila, o mój Boże.
Ej, tutaj jest ta szafka, która wymaga klucza. Ej, to w ogóle klucze były, nie wiem, w ogóle żeście w ogóle tego nie sprawdzili, tego pokoju. To były trzy klucze.
Ja się otwieram. Zamknięte, super. Czyli chwila, kto jest tym? A, Blefy.
Blafy?
Chyba Blefy, nie? Ty, ty, ktoś gra tą małą
I coming.
Tak, Bleifox, Bleifox Monster.
dziewczynką.
I coming.
No, to idź do
Pobawimy się? I gonna get you.
Jeśli...
A se oczy przypomniała? Kurwa, mam szczęście, że ja nie wi-
Jest za tobą, ośmi, znaczy za, za kimś jest.
Nie widzę w ogóle nikogo, już zajebiście.
Mam Biblię. You bible, you better round the booty. O nie, no już idę.
Kur...
No.
Jak ty mnie widziałeś?
Co tam było?
Ja wiedziałem, że się schowałaś, ty.
On lata. On lata tym takim.
Ej, w ogóle czy wy czemu nie chodzicie ze mną, bo ja mam klucze trzy.
Co, serio?
W moim ciele Damned.
No przecież byłem w tym pokoju, gdzie żeśmy zaczęli, były trzy klucze.
Se wow.
Tylko ja sprawdziłem e, szafki w tym pokoju.
Artur, gdzie jesteś? O.
No, nawet ci powiedział.
Idzie ku...
Dobrze. <laughs>
To jest...
Ten nyba jest na starcie, widziałem. This bitch wanna start.
Jak, ja, ja kamery, ja kamery to kurwa jest.
To nie jest ten Phantom, czy nie? Ten, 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 ten co tak do połowy on lata. Ja nie wiem, jak się nazywa. To jest ten Phantom.
Ta...
To był fantom, kurwa, i się do mnie zbliża, o chuj.
A już jesteś żywa jeszcze, czy już nie?
Tak, w sensie zabił mnie raz, ale żyję.
W ogóle taki trik, jak ten... Jak słyszycie od razu, że wam szwank ledwo gra się zaczęła, a już szwankuje elektronika w okolicy, to to najczęściej jest fantom, bo tylko fantom tak ma, że od razu są uzbrojone pułapki.
Okej.
Kurwa, jak ja nie lubię na niego grać, się go boję.
Hey, what up, bimbo?
On jest niesłyszalny.
Okay. Czekaj, podniosłeś moje zwłoki?
Ta, mam twój rusty key, który miałem ze sobą.
A ja otworzyłem jakieś drzwi.
Tylko że...
On chyba otwierał tylko jedno.
To co? A, otworzę... A, w ogóle zosta...
Myślę...
pozostawiać...
Plecy, plecy, za tobą jest!
Nie wie, bo on cię słyszy wtedy, jak ty wiesz.
Mam Biblię, mam Biblię. You better... O kurde, działa!
Ja nawet nie biegam.
<laughs>
Ja sprawdzaj te szafki tutaj, hej. Tutaj masz...
Mam Biblię.
Otwieraj wszystko, co widzisz.
O.
Ej, ej, on w końcu znika czy nie? Halo?
Nie, on nie znika, on za cały czas jest aktywny.
Co? Co? <laughs>
Tak, dlatego mówię, że musisz, jak, jak go wykiwasz, to musisz go na palcach zżukować, na alcie. Znaczy on cały czas cię słyszy, cały czas cię widzi.
Biurka też można?
O, przecież pomyślała, to będzie mój killer.
A tak Tak, jak jeździsz, nic nie widzisz.
I coming.
Umiem?
No jutro.
Czujecie się bezpieczni? Naprawdę?
Tak, tak.
You can go suck your pipi.
A wiecie, że, a wiecie, że nie otworzyliście trzech drzwi, a już tego?
Ja bym się czuł, jakbym cię widział.
A, a już została wam połowa waszego życia?
Nic jest.
Blefy, znaczy Artur...
No ja próbuję otwierać, ale nie mogę znaleźć tych drzwi, bo kurwa
Aj, go, go, go.
A co na razie tworzyłeś?
wymierasz.
Don't be... Boicie się śmierci?
Dobra, ty za dużo gadasz, a za mało polujesz.
Nie kakaście śmierci czekać.
Daj mu dać, jak chce.
A kto to?
Dobra, chyba to otworzę.
A kto to?
O, Bleifox wiedział co.
To jest zamknięte.
To jest Bleifox, jak co teraz
Artur, jakie ty masz klucze?
Cztery, mam dwa jakieś zardzewiałe, jeden jest jakiś
Moje zwłoki.
Ja pierdzielę, się przyszłam.
srebrnowy.
Kur... <laughs> Zostałem już jumpscare. Ej, chwila, ale skąd wiedziałeś, że to był? Ty kogoś goniłeś chyba.
A jak słyszysz muzykę, to on cię widzi. O, otworzyłem coś.
O, świetnie. Ym.
Ja już mam ostatnie życie, nie.
Kurwa, jak ktoś umrze, to przegram.
Każdy ma ostatnie życie.
Co? Artur też?
Tak, ja też, jak ja teraz umrę, to też będzie przegramy. Każdy jak teraz umrze, to jest przegramy.
<laughs>
Ty Blefy tak nie ciesz, bo jakby to był normalny, to raczej mnie byś tak łatwo nie dorwał.
Normalny?
No normalnie każdy ma jedno życie, się nie respi.
O, e, Blake jest na starcie, bo ja widziałem go przed chwilą.
Uuu, ile kluczy.
Ja, ja nie wychodzę z mojego respa, you can go suck your pipi.
Uuu. W ogóle nie zamykajcie drzwi, jak to jest fantom, bo się nie opłaca.
No właśnie wiem, ja mam there.
Ja w ogóle drzwi nie mam. <gasps> Piotrek!
Już.
Zamknięte.
This bitch got me.
Pamiętaj, jak, jak, jak się skończy wpyt, to na alcie chodź. I go musisz żukować.
Jestem martwy. Jestem martwy, nie, nie ma staminy.
Ach!
Drzwi, drzwi,
To na alcie chodź, na alcie chodź.
Dobra.
Drzwi nic nie dadzą, bo przykniesz
drzwi.
Ej, chodź, Artur, wróć się, mam tu.
drzwi.
Uciekaj.
Co?
Masz szansę, uciekaj.
Jeszcze się spotkamy.
O, zajebisty pokój, że się otworzyła, tu go będzie można drukować dwadzieścia cztery na siedem.
Hmm.
Uuu, to mi się podoba.
To uwaga, otwierajcie wszystko. Sprawdź, jak widzisz cokolwiek, co wygląda jak drzwi, to to otwórz.
Czemu ja?
Okej.
Nie widzę, nie, to tam jest...
O, o, mam klucz do fajnego pokoju, ale przynajmniej wiem, do którego.
O, mam... Mam kolejne drzwi.
Ile ja mam kluczy?
Ja otworzę, że głowę, bo nie lubię iść.
No to się ro rozglądajcie się lepiej za nim, bo on jest tu...
O, come on, <laughs> nie, no to nie.
No.
Kurde, dobra, już...
Że wszystkich?
No ty, ty zginąłeś trzy razy, Oshi umarł raz i się skończyły cztery życia.
A czy normalny game będzie?
O nie! O nie! O nie, tylko nie to mapa.
E, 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 da,
E.
Jakby tu był...
daję taki spoiler, tu będzie tego, tu będzie e, tego, będzie, będzie ktoś Mary grał.
Dobra.
O nie, ja chyba nie jestem.
O, jak to mnie zauważyli? O, chwila, dobra, już.
Wiesz, chyba dołącza się.
Ja chyba nie jestem.
Ma, macie już?
Ta.
O ja p***.
Kim jestem?
Boże, o, o,
Jestem Mary!
ona ściemnia pewnie jest flurkerem.
Czekaj, co? Mary? Ty...
Nie.
Oby, oby nie była tylko fantomem, bo ja się tu obsram na tej mapie z nim. Ja tak nienawidzę na tej mapie przeciwko niemu grać.
Piotr, Piotr to ty? Czy, czy to tylko Artur?
To ja, to ja.
To jest chyba Artur. Ja nie wiem, gdzie ja jestem. Ja nie mogę nic otworzyć.
Dobra. A! E, no właśnie, tu trzeba będzie dać dużo kluczy. O, tu już jakiś mam. A to jest bateria.
Masz?
A baterii, a, a baterii nie bierzcie jak...
No wiem.
Jeżeli nie ma takiej potrzeby. Ej, to jest wszystko pozamykane bez beki. Nie podoba mi się to ani trochę.
A mi, że mi się podoba? A ono wszystko ma otwarte.
Wiecie co? Ja stąd idę. Oshi, you can play with yourself. I don't care.
Uciekaj, nie patrz się na nią, uciekaj, nie patrz się na nią.
On, on nawet nie wie, że tam jestem.
Dobra, tutaj nie ma.
Ona tam jest, ona, ona, ona tam jest, ona tam jest.
On, on, on nawet mnie nie widzi?
No... Ja cię wiedziałem, bo ty kurde chodzisz na, na, na powoli, nie wiem, ty...
Na kucaka, tak.
Na jakiś lat.
Nie, mnie tam już, już nie pamiętam.
You can't see me, my, my time is now.
Ja nie gram w tę grę od dwa.
Gdzie?
Idę do mnie.
I'm the... I'm the... O mnie!
Chodźcie do światła.
Jakie światło to leżą?
Chodź, to jest bezpieczny pokój, ja tu nie wejdzie. I się za- się, i zaraz się, jak się zepnie, zepnie za mnie, to chyba umrę na zawał.
Ja się, sty ja się stykłem z nią chyba włosami.
To... Oh, oh fuck this. Oh, no. Widziałem. Chyba.
Gdzie ona jest?
Chyba nie.
Czemu zostawiliście wy chuje?
Fuck you. Nie, nie, nikt nie lubi księdza.
Ej, ta, szy ej, ta szuflada jest jakaś zardzewiała, się nie chce otworzyć. O, klucz!
Ty tylko księdzów smaszujesz go w chuj.
Słyszałem, jak ktoś dyszy za drzwiami.
Nie mogę nic znaleźć.
Ja się boję wychodzić z tego pokoju.
Ja też. A chwila, to Mary się ładuje, jak się na nią patrzysz, czy jak?
Też, z biegiem czasu. Znaczy jak ona jest blisko ciebie, to się ładuje. A jak się patrzysz latarką, to się ładuje jeszcze szybciej.
A.
Otwórz drzwi!
Dobra, to ty wchodzisz, ja wychodzę.
O kurde.
Chyba że ją gdzieś widziałeś.
Boże, nie.
Chyba ją słyszę, tylko bo właśnie najgorsze jest to, że nie wiem gdzie.
A ja mam w ogóle klucze.
A.
Pierdolę,
Co na tym kluczu pisze? Ja nie wiem, A jeden? Nie wiem.
chyba jedna bateria, którą wziąłem.
Hi guys. Dave.
<gasps> Piotrek!
Au.
Nie! I teraz przeszukuj te wszystkie kartony.
Ta mapa jest jeszcze gorsza. Jaki
<gasps>
Chwila, ja...
karton, ty do pokoju musisz chodzić.
Kto był trzecią osobą?
Ja nie muszę.
Jest.
Nie, ktoś był trzecią osobą. Kto był trzecią osobą od góry?
Jestem księdzem.
Nie, ktoś był trzecią osobą od góry i...
Leif jest, ciśnij tab, to sobie zobaczysz, kto jest potworem.
O, wiedziałem, ja tak patrzyłem, trzecia osoba od góry była mordercą. Mm, to
Eee, i to jest Phantom chyba.
Świetnie.
Także, o Jezu, na tej mapie Phantom też jest przejebany.
świetnie, wiesz, bardzo.
Eee, ja też bardzo nie lubię grać przeciwko Phantomowi.
A ja nie lubię Fantoma.
Ale Phantom to jest ten, co lata?
Tak.
Tak!
No świetnie.
Ja nie lubię, ja wolę tego, którego na oszy grałem, tego pierwszego podstawowego.
Oshi jak gra Mary, to naprawdę ja, ja, a jak puf na penis, ale <laughs>
A to, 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 to poczekaj, aż mi zobaczysz, jakie lurkerem będę grał.
No właśnie chciałem z nim zagrać, bo ja jego lubię.
Skąd są w zlewie, o. <laughs>
Serio, ale ma.
Mam baterię.
A na, na niej ci chyba pisze, na niej ci pisze ten, e, do jakiego pokoju?
Bateria. Nie, to o.
Czemu was w ogóle nie widzę?
No bo nikt nie wydał dźwięku. Ale wsłuchuj się...
Bo ja, ja nie biegam.
A raczej nie możesz słuchać, bo są tutaj za głośno, ale jeszcze jako Phantom często losowy...
No. Co? Tam była Osia, ty na mnie idziesz, to chamski rasisto.
A on cię nie widział, znaczy nie widział Oshi.
Jasno, ona wybiegła z pokoju, ja się chowałem za drzwiami.
O fuck.
Jak ty mnie widziałeś? Przecież ja nie biegam.
Biegłaś,
A,
Ja, ja
<laughs> przed chwilą biegła.
a, a chodzisz, a, a, a szłeś na a szłeś na alcie?
Nie.
No to cię usłyszał.
No.
No i dwa życia w leży.
Musisz, musisz albo chodzić, albo musisz albo chodzić na kontrolu, albo na alcie, czyli na, na palcach, żeby on cię nie usłyszał, jak jest bardzo blisko ciebie.
Ogień.
Osia, I got your shit.
No co to jest?
Ej, to w ogóle są dwa wyjścia.
Bleifox. Jesteś martwy. Martwy.
Dosłownie.
Martwy. Bije ci kijem.
Shinde.
Ej, gdzie, ej, ej, gdzie on jest?
Jestem już martwy, nie, nie potrzebuję groźb.
I got a hammer, by the way. A co?
No respię się przed nim, a ten od razu mnie zabija.
Gdzie on jest, bo ja się boję.
No.
O, patrz, czekaj, tutaj. Git i...
No to zdaj mi, a zajebiście.
Nie mogę. To jest też escape.
I gonna get you.
You can go fuck yourself. A może...
Właśnie najbardziej nie znoszę Fantoma, bo nic nie słyszałem.
Tu, tu... Może na kucakuj?
Może nie włączaj tak szybko latarki, bo jak będzie powiedzieć, że to to usłyszy. Cokolwiek to robi.
Idź tu.
Gdzie on polas? Tam gdzie się patrzysz?
Co, o co chodzi? Guys?
Oshi, gdzie on polas?
Scoop!
Tam.
Tam? Dobra, dobra.
Scoop, where are you? I've lost my dog, bitch.
Mam cię.
On przeszedł obok mnie i stał przez kilka sekund.
Like, I think I'm gonna die, guys.
Kurwa, życie nam marnujesz. O chuj. E, on, on, tam, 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 tam.
Mm, mm, ouch, I see you guys.
Eee, ram.
No to... Ej, czyli Phantom cię nie widzi, jak chodzisz na alcie?
Eee, ram. Tak.
<laughs> Jesteś bliżej.
<laughs> Jesteś bliżej.
<laughs> No sorry, jak on tak...
Głównie.
Eee, on to nara, panowie i panie.
Oh, you can go second.
A nie, ja muszę cofnąć, cholera, bo ja tam drzwi nie mam potwieranych. Cholerka. Dobra, chyba mi się stamina do...
Bleifox niezła próba. Ej, w ogóle kto zabrał
Czyli on...
Mam, eee, bo otworzyłem pokój z
yy, Survivora?
Ja wziąłem...
bateriami tutaj. Tutaj są,
Ja, ja, ja mam...
Okej, okej.
tutaj są, tutaj są baterie.
Mam cię! Chodź tu.
Okay. Moglibyście pomacać te drzwi, gdzie były.
Oh shit.
You gotta run, bitch. You gotta run, bitch. Oh my sh... You gotta run. Ej, no halo, to jest tam...
Ej, prawie, prawie ci się... O chuj. Fuck!
Aaaa!
Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit.
Dobra, speedrun, fuck this. Oh, you can go suck my... Sucking suck.
I coming.
Znalazłem...
What the fuck is doing?
Znalazłem księdza robaka. Co ma małego ptaka, on tu idzie, on tu idzie, on tu idzie.
<laughs> No.
Ja jestem Akiminą.
Gdzie? Z której strony?
Eee, tam gdzie ja się patrzę. Dobra, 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 ja proponuję zrobić ee, taktyczny odwrót.
Okej.
Ta mapa jest strasznie na, na, u niego na rękę, bo jak już cię takim, takim korytarzu dorwie, to jesteś w dupie.
Oj, tak.
Ta...
I coming. Ja gram killerem, którego nienawidzę, a i tak was ogrywam.
Idź tak.
Też go nie lubię, ale bardzo klimatycznie się na niego gra, tylko go zostawiłem.
Ej, a on widzi latarkę, czy nie?
Nie.
Eee, nie widzi, ale, ale, ale usłyszy jak...
On widzi tylko głos.
O fuck.
Jak włączę, nie wyłączam.
Eee, tak. Dokładnie.
Zostałem wam dwa życia.
O, come on.
Piotrek, o mój Boże.
Nie wiedziałem! Czemu nic nie mówisz?
Ju.
O, to jest tego A I.
Eee,
A I. O, sześćdziesiąt.
I, I shit.
O, fuck.
Aaaa!
Ty, ten na ślepo go przy tego zajebał, no kurwa.
Nie wiem.